Hej! Dzisiaj pokażę Ci, jak zrobić w domu cudowny, naturalny krem do cery naczyniowej skłonnej do rumieńców. Jeżeli masz widoczne naczynka, zaczerwienienia na skórze, czy też Twoja skóra jest nadreaktywna, to ten kosmetyk może się stać Twoim nowym ulubieńcem. Tak jak moim. Będzie lekki, nawilżający, pełen składników kojących, które wzmacniają naczynka i redukują rumień. A co najlepsze, zrobisz go sama w stu procentach świadomie i bez zbędnych dodatków. I teraz szybki przegląd składników. Wyjaśnię Ci w prosty sposób wszystko bez skomplikowanych nazw. Faza wodna, czyli nawilżenie i ukojenie skóry. W jej skład wchodzą pięćdziesiąt gram hydrolatu z forsycji. Ona działa przeciwzapalnie, uszczelnia naczynka, łagodzi podrażnienia. Hydrolat różany w ilości osiemnaście i pół grama nawilża, tonizuje i wzmacnia delikatną skórę. trzy gramy resplanty lnianej, jest to naturalny składnik nawilżający oraz wygładzający skórę. dwa gramy erytrytolu, znany Ci słodzik, w kompozycjach kosmetycznych silnie nawilża i poprawia elastyczność skóry. zero przecinek cztery grama koenzymu Q dziesięć, który działa antyoksydacyjnie, chroni przed starzeniem skóry i wzmacnia jej barierę. jeden zero jeden grama alantoiny, ona koi, regeneruje skórę i zmniejsza zaczerwienienia. Do fazy tłuszczowej, czyli do fazy ochronnej i odżywczej, dodajemy dziesięć gram oleju z wiesiołka, który jest świetny dla cery naczyniowej, poprawia elastyczność naczyń krwionośnych, osiem gram oleju arganowego, który nawilża, regeneruje i działa przeciwstarzeniowo. Do tego jeden gram ekstraktu C O dwa z granatu. To jest niesamowity składnik wzmacniający ściany naczynek, e, krwionośnych, no i oczywiście koi skórę. jeden gram silikonu roślinnego. To jest składnik, który nam daje aksamitne takie wykończenie skóry bez jej obciążania. Pamiętajcie, że roślinny silikon nie jest komedogenny, nie zapycha skóry, nie zapycha porów. jeden gram kaprylanu glicerylu. Jest to naturalny konserwant, który zapobiega rozwojowi drobnoustrojów. Dodałam jeszcze do tego po jednym gramie, e, konserwantów z rzodkiewki. Do tego dodajemy składniki emulgujące, czyli takie, które łączą wodę i oleje w jedwabisty krem. I tutaj zastosowałam emulgator G S C Max w ilości trzy i pół grama i monosterynian glicerolu jeden gram. Dzięki tym emulgatorom krem ma idealną konsystencję i bardzo łatwo się go rozprowadza. No i teraz proces przygotowania jest banalnie prosty. Pokazuję Wam na filmie krok po kroku. Odważam wszystkie składniki fazy wodnej i w osobnym naczyniu odważam wszystkie składniki do fazy tłuszczowej poza koenzymem Q dziesięć i poza roślinnym silikonem. Oba naczynka wkładam do kuchenki mikrofalowej. Podgrzewam tak, aby się wszystkie rozpuściły i uzyskały około pięćdziesiąt stopni Celsjusza. To jest wtedy idealnie. Jakby się okazało, że jest więcej, tak jak u mnie, to nic się nie stało. Chodzi o to, żeby obie fazy miały w miarę podobny, w miarę podobną temperaturę. Obie fazy łączę, mieszam, aż powstaje gładki krem, dodaję koenzym Q dziesięć i ekstrakt z granatu, mieszam do cza-, całkowitego połączenia, dodaję konserwant, przelewam do czystych słoiczków i gotowe. Nadmienię tylko, że wszystkie naczynia, blaty kuchenne i mieszadełka, wszystko jest wygotowane, wyczyszczone, spryskane alkoholem, żeby było bezpieczne do stosowania. No i teraz pytanie, dlaczego zachęcam Cię do tego, żebyś zrobiła ze mną ten krem? Dlatego, że to po pierwsze bardzo pra-, ulga, ogromna ulga dla skóry wrażliwej. Ten krem wyjątkowo fajnie nawilża, koi skórę i wzmacnia naczynka, chroni skórę przed podrażnieniami, no i nie ma żadnych naturalnych, żadnych agresywnych substancji, ma tylko naturalne, skuteczne składniki. Warto go zrobić samemu, bo wiesz, że dokładnie co nakładasz na skórę. Nie ma tam su-, syntetycznych konserwantów, nie ma silikonów sztucznych, które skórę zapychają i nie ma substancji drażniących. Em, oczywiście musisz te kre-, składniki wszystkie kupić sobie gdzieś w sklepach. Pewnie stacjonarnie nie uda Ci się tego zrobić, chyba że mieszkasz w takim mieście, gdzie masz taki super zaopatrzony sklep. Ja kupuję przez internet i najczęściej korzystam z serwisu ukręcone kropka com oraz mazidła kropka p l. No i czasami niektóre składniki kupuję na Allegro. Nie jest to droga sprawa. Warto zrobić samemu. Krem po takim zakonserwowaniu ma mniej więcej trzy miesiące ważności, więc używaj po prostu regularnie i wtedy rzeczywiście zdążysz ten krem zużyć. pięćdziesiąt mililitrów zwykle wystarcza na niepełny miesiąc stosowania. Krem jest na tyle fajny, że jeżeli potrzebujesz zrobić makijaż, to nic nie wchodzi w konflikt. Bardzo fajnie można ten makijaż wykonać na właśnie skórę nasmarowaną właśnie kremem. No i po jakimś czasie zobaczysz, że Twoja cera już nie jest taka zaczerwieniona, że już nie jest taka właśnie różowa, zarumieniona i że naczynka z czasem będą mniej widoczne. To jest właściwie najważniejsze, o co chodzi w tym kremie. Także zachęcam Cię do zrobienia. Jeżeli masz jakieś pytania, to pisz w komentarzu, bardzo chętnie odpowiem. No a jeśli, jeśli ten przepis Ci się spodobał i chcesz, i zrobisz go ze mną i będziesz zadowolona, to koniecznie zostaw łapkę w górę. Dodatkowo zachęcam do subskrypcji tego kanału, żeby nie przegapić kolejnych naturalnych kosmetyków do zrobienia w domu. No i jeżeli masz znajomych, którzy mają problem z cerą naczyniową, to udostępnij im ten film. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Może jeszcze dodam kilka słów o samej skórze naczyniowej, bo to jest taki typ skóry, który bardzo łatwo się czerwieni, niezależnie czy to są czynniki zewnętrzne, czy emocjonalne, czy cokolwiek. Często ma widoczne tak zwane pajączki, czyli teleangiektazje, a one się biorą tak naprawdę i z zimna, z emocji, z hormonów, z nadciśnienia, z wysiłku. To przyczyn naprawdę jest bardzo dużo. Naczynka krwionośne przy skórze takiej naczyniowej są osłabione, bardzo łatwo się rozszerzają. Zaczerwienienie może się nasilać pod wpływem stresu, słońca, alkoholu albo ostrych przypraw, często też alergii. Nieodpowiednia pielęgnacja bardzo łatwo może pogorszyć stan skóry i sprawić, że ten rumień będzie coraz trudniejszy do ukrycia i nie będzie też znikał samoistnie z czasem, będzie tak zwanym rumieniem utrwalonym. Dlatego tak ważne jest stosowanie takich składników na skórę, które po pierwsze wzmacniają ściany naczyń krwionośnych, które koją i łagodzą podrażnienia, no i nawilżają, ale bez obciążania skóry. To jest bardzo istotne. Pamiętajcie też, że krem, który stosujecie, to nie jest jedyne, co należy zrobić, żeby tej cery naczyniowej się pozbyć. Chociaż nie wiem do końca, czy jest możliwe, aby stu procent, w stu procentach pozbyć się tej cery naczyniowej. Pierwsze, co możesz zrobić, to po pierwsze dbać o swoją dietę, bo to jest, to jest bardzo ważne, żeby tak jak przy zdrowym odżywianiu unikać tłuszczów trans, unikać produktów przetworzonych, Stosować po prostu naturalne, najprostsze jedzenie na co dzień. Unikać gorących temperatur, unikać kąpieli w gorącej wodzie, unikać sauny, no na pewno solarium, unikać ostrych peelingów, zamiast nich stosować właśnie delikatne enzymatyczne złuszczanie lub delikatne kwasowe. Stosowanie filtrów przeciwsłonecznych na twarzy, ponieważ promieniowanie U V pogarsza stan naczynek i powoduje większe zaczerwienienie, które się rzeczywiście z czasem utrwala. No i jeśli będziecie stosować filtry, to koniecznie mineralne, ale o tym może powiem Wam w następnym odcinku. Dodatkowo przy cerze naczyniowej warto jest unikać alkoholu i ostrych przypraw, dlatego że one zwykle nasilają rumień. Dlatego tworząc te własne kosmetyki masz po prostu pełną kontrolę nad, nad składem tych kremów. Dlatego bardzo gorąco Cię zachęcam, żeby właśnie ten krem wykonać, spróbować go poużywać przez kilka miesięcy i porównać sobie, jak skóra zmieniła się pod ich wpływem. To jest naprawdę bardzo, bardzo fajna rzecz. Cera naczyniowa lubi nie tylko dobrą pielęgnację właśnie, ale też taki styl życia, który wspiera jej kondycję. I może dam Ci jeszcze kilka takich fajnych tipów, że na przykład żel do mycia twarzy, który pokazywałam w poprzednim filmie, to jest właśnie między innymi fajny żel do skóry naczyniowej, który nie podrażnia, który nie zawiera żadnych drażniących składników, a jednocześnie fajnie myje. Więc możesz z powodzeniem taki żel do mycia twarzy również wykonać w domu i stosować. Twarz z cerą naczyniową nie lubi gorącej temperatury, tak jak wspomniałam, a zatem przy myciu twarzy również używaj raczej letniej, chłodnej wody niż gorącej. Jeżeli chodzi o inną pielęgnację, to maski do twarzy z glinki białej czy z glinki różowej pomagają właśnie oczyścić skórę i jednocześnie nie podrażniają cery naczyniowej. Wszystkie kosmetyki z aloesem, rumiankiem, nagietkiem mają właściwości kojące i łagodzące i mogą również zaczerwienienia redukować. Chłodzenie skóry, czyli takie chłodne kompresy z toników czy z herbaty rumiankowej czy arnikowej też mogą działać łagodząco. No i regularne nawilżanie, bo skóra naczyniowa często dąży do mocnego przesuszenia, a zatem skórę naczyniową także należy na co dzień nawilżać.
Suche powietrze, które mamy w mieszkaniach podczas ogrzewania kaloryferami zimą, może powodować podrażnienia i pogarszać stan naczynek, a zatem warto stosować kremy nawilżające, bogate i w kwas hialuronowy, w masła roślinne czy właśnie oleje z wiesiołka, tak jak w dzisiejszym kremie, no i też olej arganowy. On jest genialny dla cery suchej, na takiej właśnie nadwrażliwej. Naturalne toniki, które możesz również zrobić sama w domu, także pomagają w łagodzeniu stanów zapalnych i wzmacnianiu naczynek. Jeżeli chodzi o zioła, które mogą wspomagać zdrowie naczyń krwionośnych, no to znany miłorząb japoński, on zwykle jest stosowany na poprawę krążenia krwi. Jest to szczególnie ważne przy właśnie osobach z cerą naczyniową. I dodatkowo pokrzywa, czarnuszka, one też są znane ze swoich właściwości wzmacniających naczynia krwionośne i wspomagających krążenie. Możesz ich używać zarówno doustnie, do jedzenia, do picia, a także do robienia swoich własnych kosmetyków. Jeżeli chodzi o masaże twarzy, masaże mogą poprawić mikrokrążenie skóry naczyniowej, mogą wspomóc przepływ krwi. Należy jednak unikać bardzo mocnego pocierania, szorstkich peelingów, w ogóle szorstkich narzędzi, szorstkich szczoteczek, bo one z kolei mogą pogłębić problem. Czyli jeśli będziesz stosować na przykład peelingi ziarniste, to one w którymś momencie bardzo pogłębią problem naczyniowy. Jeżeli chodzi o suplementację doustną, w przypadku cery naczyniowej zdecydowanie polecam stosowanie antyoksydantów takich jak witamina C, rutyna, kwasy tłuszczowe omega trzy, do tego arnika, kasztanowiec. To są, to są takie bardzo wspierające cerę naczyniową składniki. Jeśli chodzi o retinoidy, to cera naczyniowa może je stosować, ale w niskich stężeniach, bo w niskich stężeniach może pomóc taki retinol w regeneracji skóry, natomiast w dużych stężeniach absolutnie nie. Także, żeby dbać o cerę naczyniową, warto jest połączyć i odpowiednią pielęgnację właśnie skóry kosmetykami z dbałością o ten styl życia, czyli regularne nawilżanie, stosowanie odpowiednich składników aktywnych w kosmetykach, unikanie takich czynników, które powodują podrażnienia. Pamiętaj też, że przy cerze naczyniowej najważniejsza jest cierpliwość, bo skóra naczyniowa nagle nie stanie się skórą nienaczyniową w-, z dnia na dzień.
bo wymaga to po prostu regularności, systematyczności. Jeżeli masz nadciśnienie, to koniecznie udaj się do lekarza i zadbaj o to, żeby je wyrównać, bo nadciśnienie bardzo szkodzi. I co ciekawe, jeżeli masz zaparcia i naprawdę wysilasz się, żeby się po prostu załatwić, to to również może pogłębić problem z cerą naczyniową. Może Ci te naczynka po prostu na wierzch wyrzucić. Więc bardzo uważaj, dbaj o to, żeby Twoja dieta była idealna, zdrowa, żeby nie dopuszczać do zaparć, żeby, żeby po prostu dbać o to swoje ciało, a skóra wtedy na pewno odwdzięczy się pięknym wyglądem. Jeszcze raz zachęcam Was do polubienia tego filmu, do y, subskrypcji tego kanału i do zobaczenia w następnych odcinkach.